Już siemanko ludziska, z tej strony ja, Artur Mzelski. Dzisiaj gramy sobie w Blockstar Planet. Czekaj, napiszę do niej przywitaj się. Przywitaj się, a nie przy, a nie j. Przywitaj się. Więc no, jest taka sprawa, że macie zostawić chociaż jedną łapkę w górę, to sobie kolejny odcinek z serii Blockstar Planet. To, to, to są parkury z Blockstar Planet. Aha. To fajnie. Więc no, nagrywam ten odcinek z moją koleżanką z Blockstar Planet, a nie na żywo. Więc no, idziemy. Robimy parkura. Nie. Zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmiku na moim kanale. Na telefonie się trochę trudno gra w tego Blockstar Planet. To jest taki trolek. Można sobie to skrócić w taki sposób. Właśnie tak się kończy, tak się właśnie kończy skracanie. Tak się właśnie kończy skracanie parkuru jakiegoś. Napiszcie mi w komentarzach, o czym z Blockstar Planet ma być kolejny odcinek. Um. Ej, czy ona skraca? Dobra. Mi się wydawało, że ona skraca. Jaki jestem idiota. Jaki ja jestem idiota. Jaki ze mnie jest idiota. Nie. Idziemy. Czemu ja nie mogę przejść takiego łatwego parkuru? Przecież on jest taki easy. A ja nie mogę go przejść. Um, jeśli chcecie y, zrobić coś takiego, że jak zginę y, w parkurze na Blockstar Planet, to robię coś złego. Czyli na przykład wydaję y, wszystkie pieniążki, albo wydaję wszystkie klucze, no coś w tym stylu. Takie złe rzeczy, jak zginę w parkurach. Jaki trolek. Niby tutaj jest, niby tutaj jest podłoga, a tutaj jest wielka dziura. O nie. Mam na szczęście piętnaście kluczy. I to jest dobre. To jest bardzo dobre takie. Patrzcie, jaki to jest trolek. Idziecie sobie i tutaj spadacie. Myślicie, że to jest podłoga. No czemu ja wpadam ciągle w te dziury? Za co? Czemu mnie Bóg tak ukarał?
O Jezu. Chyba jeden odcinek. Chyba jeden odcinek. Możesz potem chodzić normalnie. No wiem, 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 wiem. A ja jestem idiotą. Teraz mi koleżanka powiedziała, że mogę potem chodzić normalnie. A ja, a ja próbowałam w to skoczyć, kurde. O, już, już tam widzę klucz, kurde, kluczyk. Kluczyk widzę. O kurde. No, pierwszy parkour. Ym, za nami. Autoparkour. U W. Autoparkura ja nie chcę, bo autoparkour jest jakiś zły w ogóle. O nie, o nie, help. Help. Sam wystartowałem. Fajnie. Skąd ona się tu wzięła? Przecież ona niedawno była za mną. Ja się nie ruszam. Help. Muszę od początku. Ile jeszcze czasu? No to mam, mam czekać. Jest taki trochę taki yy, beznadziejny ten parkour. Niby nic nie robisz, tylko stoisz i się gapisz. To się, to jest, to się na serio zaczyna robić nudne. Za co? Ludzie! Co ja wam zrobiłem? Czemu mnie tak karacie? O nie. O nie, o nie, o nie. Fajnie. Troszkę na sam koniec. I oczywiście powiem wam teraz, yy, co będę nagrywał na tym kanale. Na tym kanale będę nagrywał Brawl Starsy, oczywiście Blockstar Planet i inne gry na telefon, które oczywiście mam, bo tych gier, których nie mam, to nie będę nagrywał. Więc no to jest kolejny parkour. O, jest, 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 jest tutaj koleżanka. O nie, żebym nie spadł, chociaż to nie jest fioletowa lawa. To jest najlepsze. To się ukończył szósty poziom, jej, hurej. Ten parkour jest nawet łatwy. Fajny parkour żeś zrobił, człowieku. Serduszko. Co? Internet. Internet. Fajnie. Otrzymuję coś tam. Masz e-dziennik?
Czy mamy dziennik jakiś tam? Tylko nie wiem jaki. Bo nie pamiętam. Ile to, ile mam czekać? Ile mam, przepraszam, czekać? O dobra, już nie czekam. Już nie muszę czekać. O, ktoś pisze. To mi Hona Stars. Co? Wytyfy. Niby nie ogarniam tego, że jak się tutaj pisze w Blockstar Planet wytyfy przez zwykłe wy, to wtedy nam to wszystko zasłania. Przecież wytyfy to nie jest brzydkie słowo. To takie, takie, takie słowo, takie słowo zaskoczenia trochę. To jak ja jestem noobem. Ja. Boże, czemu tak się trudno gra na telefonie? Nie lubię grać na telefonie. Chociaż trochę fajnie się gra na telefonie. Odcinek ten nie może być za długi, więc zaraz skończę. Oczywiście. O nie. Prawie wpadłem. Aha. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No po prostu ja nie mogę. To do zobaczenia do następnego odcinka.